Geralt, możesz mi przypomnieć, które zlecenie w końcu robimy?
2 dni temu zaginęła grupa myśliwska. Pewnie nie żyją. Z tej części lasu słychać było krzyki. Szukamy miejsca zbrodni.
O, no proszę, jak na zawołanie.
Może.
Jak to może?
Jeszcze nie przeprowadziłem dochodzenia.
Geralt, myślę, że obaj możemy być pewni, że to jest miejsce zbrodni.
Nie wiesz tego. Masz bezużyteczne ludzkie oczy. Zamknij bezużyteczne ludzkie usta.
A, no dobra.
Posiadam niezwykłe wiedźmińskie zmysły.
Wow.
Nie zrozumiałbyś.
O, niech tak będzie. Spróbujmy może się tu rozejrzeć trochę i sprawdźmy, czy nie natkniemy się na miejsce zbrodni.
Dobra. Na razie nic. Szukam. Co moje wiedźmińskie zmysły wyczuwają? O! Zwłoki! Znalazłem zwłoki!
Świetnie, Geralt.
Co cię zabiło? Użyję wiedźmińskich zmysłów. O, a to co? Moje wiedźmińskie zmysły.
Geralt, to jest odcięta dłoń. Trzymasz w tej chwili odciętą dłoń w swojej dłoni właściwie.
Jest za duże i niewyraźne na odciętą dłoń.
To przez perspektywę. Musisz ją odsunąć trochę od twarzy.
Chwila. Użyję więcej wiedźmińskich zmysłów. A! To odcięta dłoń! <laughs> Wszystkie te lata w Kaer Morhen się popłaciły.
Brawo!
Czas znaleźć bestię, która tego dokonała. Gdzie się udała?
No dobra. Blech, blech, blech. Ha, no dobra, to szukamy. O, Geralt, nie wiem, czy to pomoże, ale chyba widzę jakieś krwawe ślady.
Ucisz się, Jaskier! Rozpraszasz mnie. Używam wiedźmińskich zmysłów.
Wskazówki, wskazówki, wskazówki. A! Krwawe ślady! Znalazłem krwawe ślady! Znalazłem krwawe ślady.
Super.
Tak. Znalazłem krwawe ślady.
Dobra twoja.
Dzięki wiedźmińskim zmysłom. Znalazłem krwawe ślady.
Okej. Teraz, czy jest jeszcze coś, co chciałbyś teraz zrobić? Co?
Ukończyć zlecenie. Tak.
Dobra, więc te krwawe ślady tworzą jakąś ścieżkę?
Tak.
Może chcemy, no wiesz, coś zrobić z tą ścieżką? Postaram ci się to maksymalnie uprościć. Może powinniśmy Może powinniśmy... Jeden idzie tak, a drugi za nim...
A podążać! O, powinniśmy podążać za krwawymi śladami.
Podążać, tak! Dobrze, dobra robota. Dobry w tym jesteś.
Używam wiedźmińskich zmysłów. Idziemy za krwawymi śladami.
Tak, dobra robota.
Tak, tak. Zamilcz teraz. Używam wiedźmińskich zmysłów. O. A? Ślady kończą się tutaj. Gdzie mogła podziać się bestia? Ślady po prostu znikły.
Spójrz przed siebie. Stoi tam wielki czerwony...
Zamilcz, Jaskier! Dostrzegłem coś. Stodoła! Bestia musiała wejść do stodoły.
Brawo! Tak, brawo.
Używam wiedźmińskich zmysłów. Ostrożnie.